Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym wspomnieć mojego przyjaciela, pana Mariana Drożdżyńskiego. No, jest akurat w takiej bardzo ciekawej pozie, jest bardzo uśmiechnięty. Mamy dokładnie y, pięć lat, jak y, zmarł i chciałem go wspomnieć. To bardzo ciekawy człowiek, mój w zasadzie prawdziwy przyjaciel, regionalista miasta Bojanowa, miłośnik ładnych, starych rzeczy. No i nie ukrywam, że dzięki niemu zacząłem regularnie jeździć na giełdy staroci i w zasadzie to mi zostało do dziś. Pana Mariana nie ma już wśród nas, ale bardzo ciepło go wspominam. Pokierował wieloma moimi krokami, jeżeli chodzi o antykwariusza, i nie ukrywam, że też pokierował częścią tutaj mojej rodziny, ponieważ moją córkę zawiózł na Akademię Sztuk Pięknych do Wrocławia, na Katedrę Szkła, żeby jej pokazać to, co bardzo lubi. No i tak to jakoś udało mu się zaszczepić, że obecnie jest asystentką we Wrocławiu, także jest to bardzo, bardzo ciekawa historia. No tutaj możemy zobaczyć koło fotografii stoją takie naczynia szklane. Jest to parę naczyń z kolekcji pana Mariana, który właśnie, tak jak wspomniałem, zbierał szkło, a jednocześnie potrafił, jakby to powiedzieć, nakierować moimi zainteresowaniami, ponieważ dał mi kiedyś w prezencie na przykład taką książkę, która opowiada o Muzeum Szkła Wartheim. On też dostał tą książkę od kogoś jako miłośnik szkła. No i ta książka już się trochę rozpada, ale była moim pierwszym takim jakby to podręcznikiem fachowym dotyczącym starego szkła. Zresztą pan Marian miał takie dziwne przyzwyczajenia, na przykład słuchał radia i jak w radio była jakaś ciekawa audycja, to robił sobie notatki z tej audycji i później mi te notatki dawał, żebym się z tym zapoznał. Jak przeglądał stare gazety, to wycinał ciekawe artykuły, pisał Ekspres Poznański, osiemdziesiąty szósty rok i taką informację mi dawał, żebym mógł się z tym zapoznać. No, nie ukrywam, że właśnie takie notatki, to mam całą szufladę takich karteczek właśnie wykonanych przez pana Mariana i, i, i właśnie polecał mi, żeby się zainteresować poszczególnymi y, y, tematami. Był miłośnikiem jazdy na rowerze, zjeździł całą y, okolicę na rowerze. No, opowiadał mi o bardzo ciekawych ludziach, który, których spotkał na swojej drodze. Nie, nie poznałem osobiście pana Leona Nowaka, regionalisty z Rawicza, takiego starej, starej daty nauczyciela, jak to się kiedyś mówiło, ale mam takie wrażenie, że dzięki opowieściom pana Mariana znałem tego człowieka i bardzo go sobie cenię. I tak się zdarzyło, że właśnie pan Marian po śmierci pana Leona Nowaka, jakby to powiedzieć, od rodziny przejął część takich archiwaliów nowakowych. No i tak się zdarzyło, że częściowo zdążył mi te archiwalia przekazać, także w moich zbiorach antykwariusza jest sporo rzeczy związanych z panem Nowakiem. Poznałem żyjącego pana Trawińskiego, wspaniałego miłośnika Rawicza i wspaniałego re- regionalisty. Także jeżdżąc na tę giełdę staroci, pan Marian miał, jakby to powiedzieć, swoich znajomych jako do swojego przedziału wiekowego i po śmierci pana Mariana przejąłem jego znajomych, także, także pamięć o panu Marianie jest bardzo żywa. No i też właśnie ostatnio też by się bardzo cieszył, ponieważ w Bojanowie uruchomiono produkcję piwa bojanowskiego, a jako powiedzmy miłośnik Bojanowa bardzo użalał się nad tym, że to Bojanowo straciło tą rozlewnię i tą, jakby to powiedzieć, ten browar i bardzo by się cieszył jako regionalista, że to ruszyło. Także panie Marianie, na piątą rocznicę pana odejścia, ile razy jadę przez Bojanowo, udając się na Śląsk, na moje wyprawy y, kolekcjonerskie, to zawsze jadąc przez rynek mówię: Marian, wsiadaj, i jak wracamy, to też mówię: Marian, wracaj do domu. Także y, dom Bojanowo było zawsze takim y, głównym miejscem, gdzie pan Marian y, lubił być, ale też bardzo chętnie i zawsze się cieszył, jak mogliśmy jechać na jakąś wyprawę. Także Marian, cześć twojej pamięci.